Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj mamy trzynastego grudnia, jutro ktoś ma urodziny.
Tata!
Tak, ktoś kto właśnie mi tutaj hałasuje smażeniem kotletów. Jeszcze mogę na ciebie za to nakrzyczeć, bo dzisiaj urodzin nie masz.
<laughs> No, a ja to się musi pilnować.
Tak, jutro już nie będę mogła. <laughs> Ale dzień dobry kochani w kolejnym vlogmasie.
Chwila,
Chcecie zobaczyć, jak ja buduję domek?
No, ty chyba mogłabyś nasz domek zbudować, jak tak świetnie sobie radzisz.
Buduję wszystkich domek, bo tak lubię budować.
<laughs>
Kiedy zostanę budowniczką.
Dobra.
Chcę zostać budowniczką i to już będę tam domek budować.
Świetny pomysł, Klara. Jak najbardziej jestem za.
Będę domy budować.
<laughs> Mega polecam Wam w przyszłym roku, bo teraz to już ich raczej nie dostaniecie, bo zawsze w grudniu jest z nimi problem, żeby gdzieś znaleźć. Ja kupiłam je właśnie specjalnie w listopadzie, bo wiedziałam, że jak będę chciała je kupić w grudniu, to ich nie będzie. W Pepco właśnie takie domki. Są raczej co roku, bo kupiłam w zeszłym roku, dwa lata temu, no i w tym roku.
Tata, przecież to...
A świetna zabawa dla dzieci. Nie, Klara? Czy to świetna zabawa?
Tak.
<laughs> A ja tymczasem, kiedy już zjedliśmy obiadek, yy, pyszny ugotowany przez Dominika.
Widzowie! Widzowie, chodźcie, pokażę wam, jak buduję domek pinkowy. Dopiero.
No, najpierw idziemy zobaczyć, jak Klara buduje.
Chodźcie, pokażę wam. Widzowie, chcecie zobaczyć, jak buduję właśnie ten domek?
No pewnie, że chcą zobaczyć.
Tak, widzę.
Jak pięknie.
Patrzcie, to, to jest wewnątrz, czyli to pierwsze zbudowałam. Tutaj są takie serduszka.
Pięknie, no.
A jak coś, to to, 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 to jest... To to jest bia, biała lo...
Z piernika?
A, a to jest taki chleb biały.
Lukier?
Lukier. A to są takie cukierki, idziemy dalej. Ta, tutaj jest taka girlanda jakby. Tutaj są cukierki i pierniczki.
No, no i fajnie posprzątane.
Pięknie, Klarusia.
Idziemy na kolejną stronę, widzowie. Uwaga, odklejamy. Piękne te serducho.
Mhm.
Tata, ale ja jestem to.
Ale ja robię coś właśnie, co mi mega, mega przypomina, a Dominik jak zwykle się tłucze, on jest sabotażystą w moim nagrywaniu. <laughs> Albo robi obiad, albo teraz y, musi ten...
Tylko ciekawe, kto jest sabotażystą.
Ty jesteś. No. E, tak. Próbuję wam powiedzieć, że robię coś, co mi mega przypomina święta. Coś, co uwielbiam, robię od trzech lat.
It's an early December morning, no one but
Tutaj taka girlanda, a tu wężki.
Bardzo ja kocham tatę, wiesz, Klara?
we are alone.
Patrzcie, pokażę sobie jakby.
We look out the window as it's starting to snow, and I realize as you hand me the coffee cup, I'm falling just like these snowflakes, tumbling down, round and round. I'm falling just like these snowflakes, falling for you, falling for you. Hadn't counted on love for Christmas. This caught me right off guard. But I ain't complaining, it's a wonderful present, a gift that comes in the shape of a heart. And I'm falling just like these snowflakes, tumbling down, round and round. I'm falling just like these snowflakes, falling for you, falling for you. And if I were to make a wish upon a star, would it be too much to ask? A place forever in your arms, and for this moment to last. Because I'm falling just like these snowflakes, tumbling down, round and round.
And around, and around, just like the snowflakes, falling for you. I'm falling for you.
My mamy kącik kreatywny chyba dzisiaj. I właśnie wzięliśmy takie, pokażesz mi pudełko, Klara? Taką choinkę.
Ja sobie wezmę krzesło i sobie
Daj, co bliżej. O, taką kupiłam w Action. Tak mi się wydaje, że chyba tam. Właśnie to są farbki, takie dekoracje.
Dam to na palap, dam to na parapet, żeby szybciej wyszło.
Dobry pomysł, no.
For you. I'm falling for you, just like the snowflakes tumbling down, round and round. I'm falling for you, just like these snowflakes, falling for you. Yes, it's true. I'm falling for you.
It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little present shop when the bell on the door jingled once more, and then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on, this Christmas on.
W trakcie malowania gdzieś podczas rozmowy wyszło, że, że dzieciaki chciałyby zobaczyć domek swojej babci, więc e, zebraliśmy się i jedziemy zobaczyć domek babci, bo babcia ma nowy. Więc jedziemy. Wzięliśmy ciasto. Jasiu bardzo walczył o to, że on chce wręczyć babci, więc jedziemy. Wróciliśmy, dzieci już e, śpią, a ja tutaj kontynuuję dzień wypieków ciąg dalszy, dlatego że Dominik jutro ma urodziny, więc robię mu tort. I właśnie o tego torta zawsze jak e, Nigdy nie wiem, czy mówię dobrze, tort. Dajcie mi znać, jak to się mówi. Jak się odmienia bardziej. Zawsze mam pełno pytań, więc kochani, ja robię z przepisu na tort z Thermomixa i zawsze mi wychodzi przepiękny ten biszkopt. Mam nadzieję, że teraz, wiecie, nie spalę tego. <laughs> Że powiedziałam, że mi zawsze przepięknie wychodzi, a teraz na przykład tfu tfu nie wyjdzie. Ale moim sekretem jest to, że ja zawsze robię w rancie. Nie w, nie w tortownicy, a właśnie w rancie. Taki rant i zawsze mi przepięknie wyrasta i jest naprawdę super, więc jak macie Thermomix, no to korzystajcie z tego przepisu. Nie zawiedziecie się. No i lecę robić właśnie, bo już skończyłam. Muszę nagrzać piekarnik i wlewamy. Okay, więc dokładnie robię to tak, że daję papier do pieczenia, później właśnie ten rant, no i wlewam tutaj biszkopt, który zrobiłam.
From this Christmas on, it's gonna be you and me decorating the tree from this Christmas on.
Ciężko mi uwierzyć, że jest już który? Trzynasty. Nie, Domin, tobie też ciężko jest uwierzyć? <laughs>
Co, że tak szybko mi ten czas mija?
Tak. Ja pamiętam dokładnie, aż mi się teraz zachciało płakać, bo ja sobie pamiętam trzy, dokładnie trzynasty rok temu, pamiętasz? Jak dzieci były chore, jak Mila była chora i jak ona tak straszliwie kaszlała, że ja zadzwoniłam po karetkę trzynastego.
A to było trzynastego?
Tak, my kładliśmy się spać, wtedy byliśmy tacy zmęczeni, bo szykowaliśmy urodziny Dominika i byliśmy strasznie zmęczeni.
No, pamiętam.
Poszliśmy spać i Mila nagle zaczęła tak kaszleć, że nie mogła oddychać bardzo długo. Eee, I dopiero jak wyszłam z nią na balkon, to to złapała oddech, ale cały czas płakała, więc yy, no wezwaliśmy <laughs> Koda tyłkiem jeszcze tutaj.
<laughs>
Wezwaliśmy pogotowie i Jezu, ja pamiętam to, jakby to było wczoraj, nie?
No, tak.
Mam wrażenie trochę takie, wiecie co, że czas stanął w miejscu jakby pomiędzy tym, jak się wyprowadziliśmy.
No, coś w tym stylu, tak.
Jakby czas stanął, tak stał po prostu, nie?
No, tak stało się, nic w tym czasie nie działo, byśmy cały czas w tym samym miejscu byli.
Tak. Tylko we Włoszech byliśmy i tyle.
<laughs> No.
A tak cały czas jakby, wiesz, No i jak... O właśnie, bo ja nie powiedziałam w ogóle Domin. Domin dzisiaj widział tynki. E, no, dzisiaj Domin wszedł do środka zobaczyć tynki, bo ja się wstydziłam. Pójść do panów, zobaczyć. Żałuję bardzo teraz, bo drugi raz już nie pojadę. Nie pojadę jutro, bo będę się wstydziła, bo to będzie już głupie tak codziennie jeździć.
No.
Bo wczoraj to okej, ale jakbyśmy jeszcze... Znaczy dzisiaj to okej, ale jakbyśmy jutro mieli jechać, to to już jest dziwne, że codziennie tak chodzimy tam. Bez jakiegoś pretekstu, a co mamy powiedzieć? <laughs> No. Więc Domin był, porobił zdjęcia, jest mu... na zdjęciach ja już widzę, że jest zupełnie inaczej, a Domin to już w ogóle... Zazdroszczę mu, że to widział. To taki prezent twój urodzinowy chyba przedwczesny, nie?
Chyba tak, no.
I też my rok temu właśnie w urodziny Dominika jakby dowiedzieliśmy się, że na pewno sprzedajemy nasze mieszkanie i na pewno kupujemy właśnie ten domek. No, to rok minął od takie, takiego potwierdzenia naszej decyzji, nie? Że to się dzieje, że to jest możliwe w ogóle, żeby się zadziało. E, jeszcze wtedy nie mieliśmy chyba kupca, czy nie mieliśmy już, już mieliśmy nawet kupca, to my czekaliśmy, my się zastanawialiśmy.
Tak, my cześć, tak.
A, a, a kupca, kupiec już był, czekał na nasze mieszkanie, które mi tak smutno jest teraz.
Mm.
Ale też już bardzo się przywiązałam do tego, co nas czeka, więc nie mogę się doczekać już. Już niedługo, coraz bliżej.
We forgot what you came for, and in the coffee shop just next door, we talk for hours on end. And some.